W 2000 më bëlë na ti pielgrzimce Kaszubów, gdze prawie 500 nas bëło i takô bëła nobilitacjô tegò naszégò jãzëka, mòwë kaszubsczi, przez to, że paternoster mësmë zawiesëlë. Terô bëła kòlejnô inicjatiwa takô sã zrodzëła, żebë Magnifikat, bò mómë za co, no, Bògù dzãkòwac, że më tã prosbã na Kaszubach na ògół zanoszimë pòprzez Matkã Bòską, Sianowską, Swarzewską, jinno, to akùrat nam to tam pasuje, a tam są tilkò, je plac na trzë tablice taczé. No i dobrze bë bëło, żebë ta kaszubskô tam zawisła i wszëtkò na to wskazuje, że dzięki pòparcu tu naszégò duchòwieństwa, że to sã ùdô i téż Kaszubë tam bãdą bardzo liczny. Na razie mómë tam wstępnie 150 miejsc, ale bëc mòże, że bãdze pòdwójnie i tu z Gdańska bësmë tam rëszëlë drëdżi rôz. To sã zrodzëło Zrzeszeniô, tu Arek Gòlińsczi tak to pòdjął, bò tam sã gdzes dowiedzôł, że mòżna bë taką tablicã tam zamiescëc, a tutaj zainteresowani tim są nié tilkò Kaszubë, bò jô jem ze Słëpska, tam je dużo Pòmòrzaków i taczich Kaszubów z Wilna i jinëch, nié tilkò taczich echte Kaszubów. I òni téż są zainteresowani tim, żebë tu propagòwac, bò to je to jednak propaganda kaszubszczëznë i tam jak òstatnio w 2010 më tam bëlë z pielgrzimką, to tam są przecież tablice jeszcze naszich tëch rodaków, chtërny tam przez Zemiã Swiãtą w czasie drëdżi wòjnë swiatowi bëlë, te junaczczi tam mają swòje tablice i dobrze bë bëło, żebë Kaszubë tam również sã ùwidocznilë. To nie je nic drożnégò.